Siema, witam was w pierwszym odcinku serii jakiejś tam Minecraftowej. Jeszcze wymyślimy jakiś tytuł. No i chciałem wam pokazać mój domek. Oczywiście to jest wszystko multiplayer. No i siemanko, siemanko, cześć. Tak w ogóle to jestem Tuscuttar. Proszę, zobaczycie mnie. <laughs> To jest Sajdah, mój kumpel. Klepa. No, dostał piąteczkę, high five, high five. No, jakoś chyba dobrze powiedziałem. Tu są obrazki. Tu jest iron z drewnem. Tu są craftingi, no nie wiem, jak to się nazywa. Nie pamiętam nawet. Dobra, tu są moje Q. Tu jest moje Q, proszę bardzo. Patrzcie na nie, patrzcie na nie. Tak jest, to było moje Q. No i to jest mój dom ogólnie, to jest moje piętro, ja sobie tutaj mieszkam. Na górze są piętra chłopaków, mianowicie Panchy i Sajdaha. To jest chata Panchy, proszę. To jest Pancha, wszystko to jest Panchy. Panchy, Panchy, Panchy. No nie, spadam to. No nie. Dobra. Tutaj jest <laughs> śmieszny ogródek Panchy. Aaaa, woda. No właśnie tak. I tutaj jest teraz... No co ja zrobiłem, dobra. Tutaj są rzeczy Panchy. Tu, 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 tu. Dobra. Rzeczy Panchy. Właśnie tak. No kurde. Tu jest pokój Konrada, czyli Sajdaha. Proszę. Jakie widoki. A tam widzicie ten domek w oddali? To jest oczywiście domek Artura, którego tutaj nie ma, którego nie lubię i którego chętnie bym zabił. Ogólnie tak właśnie. No ale może zabić to nie. No ale nie lubię chłopaka i tyle. No właśnie, dlatego teraz schodzimy na dół. Widzieliście już wszystko. O, Sajdah. Siema, Sajdah. Siema. Biedny Sajdah. Dobra. <laughs> Idziemy na dół, zwiedzać okolice. Tu, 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 tu. Tak, mieszkam na drzewie i się tego nie wstydzę. Biacz! No właśnie tak. Jestem Michał prosto z drzewa. <gasps> Jaki piękny wschód słońca. <gasps> Aż se klapnę. <gasps> Dobra, starczy tego dobrego. Idziemy dalej do domu Arturka. Naszego najlepszego Arturka. Proszę bardzo. <gasps> Jezus, ze Świebodzina! Ze Świebodzina! Ze Świebodzina, Świebodzina. Dobra, starczy tego grania. Tu jest jakaś latarnia chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje. Krowa, mućka, krasula. Siema. Bum.
Cyń! No, tu jest pochodnia jakaś, nie, nie pochodnia, tylko lampa. Proszę bardzo, to domek Artura. Tu jego rzeczy, tu jego beznadziejne rzeczy, których w ogóle nie ma. Tu sobie coś przepala chłopak. No ogólnie se przepala. No tutaj są schody na górę. A na górze zagrodzone coś jest. Nie wiem, co on tutaj kombinował, ale jest głupi. Dobra. O Jezu, wpadłem do wody, ale ze mnie ciota. Żartowałem, jestem najlepszy. No, dobra. To teraz pójdziemy iść tam sobie gdzieś, co zaraz wymyślę. Więc wymyślę sobie zaraz, że idziemy tam. Tam, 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 tam. Siema Sajdah, boom. Pójdziemy tutaj ogólnie pozwiedzać i opowiem wam coś więcej o tej serii. Sorry za mój zamół dzisiejszy, no ale to jest pierwsza 19. Zaraz jest Extreme Rules i tak się nie mam co robić przed Extreme Rules. Tak więc sobie tak oglądam teraz You Can Dance i nagrywam odcinek. A tak swoją drogą to You Can Dance to fajne jest. No i tak właśnie teraz sobie tak chodzę i postanowiłem, że zrobię sobie serię na tym serwerze, na którym już grałem trochę wcześniej, nawet sporo grałem wcześniej. Sorry, że nie od początku, ale tak jakoś wyszło. Wiecie co robić, subskrybujcie, magiczny, jakiś tam już kolorowy inny guziczek, może żółty, może czerwony, nie wiem jak teraz wygląda. Ale wiecie co robić, nie? Ogólnie lajkujcie, lub polubcie nas, zróbcie sobie z nami zdjęcie, nie, z nami zdjęcie nie zrobi. O właśnie, i teraz z okazji pierwszego odcinka chciałem ogłosić konkurs, którym jeszcze nie wiem co jest do wygrania, ale możecie mieć fajne nagrody, naprawdę. Naprawdę, polecam. Tak więc ja jestem Tuscuttar, jak już wiecie. Tuscuttar. Tuscuttar. Zaraz wam napiszę, jak się to się pisze. Tuscuttar, a nawet widzicie już. Mój kumpel to jest Sajdah. Mój trzeci kumpel to jest Pancha. Jeżeli wymyślicie nam jakieś fajne skróty, jakieś fajne niki, znaczy no takie lepsze niki niż takie, które mamy, albo skróty od naszych ników, na przykład Sajdaczek, Panczonko, albo Tuskutti, no nie wiem, coś w tym stylu, no to zgarniecie niezłe nagrody, naprawdę, polecam. Tak więc spróbujcie swojego szczęścia. Ogólnie jeszcze, jak sposób jeżeli klikniecie magiczny żółty guziczek subskrybuj, to zwiększycie swoje szanse automatycznie. Chociaż i tak wybierzemy na po prostu najfajniejsze, a nie będziemy patrzeć na te guziczki. No ale jakbyście byli tacy, tacy mili, to bym się wzruszył, naprawdę. Byłoby mi bardzo miło. Bardzo. Także wiecie co robić. O, teraz ja sobie postawię netherracka. Sobie na nim postawię glowstone'a.
A na nim sobie postawię terraka. Teraz się będę kręcił wokół niego. A, la, ba, je, o, a, hawa, nagila, hawa, nagila, hawa, nagila, hawa, heja. Dobra, już bez kitu odbija mi. No, to jest, jeszcze wymyślimy jakąś nazwę tej serii. No, nawet już chyba wiem jaka, ale nie będę zdradzał tej nazwy, bo musi być zaakceptowana przez Sajdaha i Pancze. Pancze aktualnie nie ma, bo już śpi, cienia z Extreme Rules nie będzie oglądał. No ale za to Sajdah jest jeszcze z nami i świętuje pierwszy odcinek. Niestety jest w tej chwili AFK, także muszę sam działać na siebie. Może w jakimś odcinku... O, jest! Jest Sajdacze! Sajdach! Sajdach! Dobra. No także muszę... Już nie muszę działać sam na siebie. Napisz coś ciekawego, bo zamulam już. Naprawdę, już nie wiem, co mówicie. To jest dopiero 6 minuta 54 sekundy. No, czy coś w tym stylu. Nie, jeszcze nie będę wyłączał, bo to musi być mieć 9 minut, żeby zachęcało ludzi, a nie żeby odstraszało, że taki gówniany, gówniany pierwszy odcinek. Pomyśl sobie, że sobie pomyślał. Jest pierwsza 20 już teraz, jest pierwsza 20, no ale muszę 7 minut to się dopiero nagrywa, człowieku, ty jesteś szalony. You are crazy, go to hospital. No właśnie, zaraz tu umrę z głodu, a ja gadam o hospitalach. O, właśnie tak. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. No także mówię, bierzcie udział w konkursie, naprawdę fajne nagrody. Coś wymyślimy. Może nawet CDK do Minecrafta? Zobaczymy. Ale na razie szukajcie szczęścia i próbujcie. Teraz wbiję się do domu. Ogólnie jeszcze wam pokażę coś, jeszcze taką fajny, fajny triczek wam pokażę. I zwijamy się, bawimy się, party hard. Proszę bardzo, jeszcze tylko coś zjem, o ile mam coś do jedzenia, jeżeli nie mam, to mamy problem. Mam to chyba, to chyba nic mi nie... O, dobra, to zjem, to wezmę. Dobra, tu weźmiemy. Ale rozkmina, full rozkmina, pum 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 pum. O Boże, ja jestem głupi. Pum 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 pum. Jezus. Dobra. Jeszcze sobie tak skoczę. Siema! Ciekawe, gdzie wląduję. Bum. Siema!
O Jezus Maria Chryste. Zryłaś mi odcinek, mama, właśnie w tej chwili. Coś ty zrobiła. No nie, dobra, to się wytnie. To też się wytnie. Kurde moje rzeczy, kurde moje rzeczy, kurde moje rzeczy, kurde moje rzeczy, kurde moje rzeczy. Kurde moje rzeczy, kurde moje rzeczy, kurde moje rzeczy. Kurde moje rzeczy, kurde moje rzeczy, kurde moje rzeczy, kurde moje rzeczy, kurde moje rzeczy. Tun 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 tun. Dobra, czas tego odcinka się kończy. Pamiętajcie o nas, oglądajcie drugi odcinek, który już nie będzie aż tak bardzo zamulony, pamiętajcie. Pomyślcie sobie, że a, to ten gówniany prowadzący, ale pomyślcie sobie, że już w drugim odcinku nie będzie aż tak gówniany, w trzecim już w ogóle nie będzie gówniany, a w czwartym to już zobaczycie sami, jeżeli będziecie oglądać. Pamiętajcie o nas! Dobra, pozdrowienia z Płocka, siema, Mielno, ryje, banie, siema.